Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Miki i dzisiaj będziemy grać w jakąś grę w Wanie z Brainrotami.
Siema.
No ogólnie na tym polega, że popatrzcie, mam takiego Brainrota, nie?
A, ja ją znam!
W ogóle nie mogę z tego, nie? No i patrzcie sobie, po prostu płyniemy.
Ja ją znam.
Nie wiem, dlaczego na sam początek już tak szybko płynę. A więc dobra.
Ja ją znam. Bardzo dobrze ją znam.
Skąd?
Odcinek o Upaliona oglądałem dla jaj.
Aha.
I on też to nagrywał.
Dobra, uwaga. Kręcimy na początku kołem fortuny. 50 zwycięstw! Co jest?
I chłopie, 3 obroty, 50 zwycięstw. O.
Chłopie, i za 5 sekund mam kolejny, nie? Więc to jest dziwne. Już mam dwa obroty.
Plus 2 obrotów. Ha!
Dobra. Uwaga, kręcimy. Szczęście mam. I coś jeszcze.
Szczęście.
I znów 50 zwycięstw. Dobra, nie wiem, jak to się wychodzi. Dobra, wyjdź. Ja już mam ich w ulubionych. Więc sobie chciałem zapisać. Nie wiem, skąd mam zmienić. Aha, tutaj mam. Na przykład tą żyrafę niebiańską lub Udin Din Din Duna. Nie, ale to za Robuxy są tylko. Tutaj mam ćwiczenia chyba jakieś. Nie. Czekaj, czy tu mamy, ale to trzeba dopiero odblokować.
Nie są tylko za Robuxy.
No nie, no czekaj, bo ja tylko zobaczyłem na Robuxy za chwilę.
Bo na kanały zbierasz.
Ej, dobra, już wiem, po co są te winki. Jakby pucharki.
A nie, w to nie grał. To jest inna gra.
Aha, tu jest 1000, dobra. Dobra, otworzę sobie jedno jajko i mam kota. Mam kota, dobra. Otworzę 3 jaja. Oj, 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 to nie fajne. Jeszcze raz otworzę i zobaczymy, co nam teraz dropnie. Są tego kota. To pewnie ten kot jest, no właśnie. Dobra, no ale dobra i to. Niż 0.
Co jest? Jakim cudem tak szybko?
Dobra. Mam to, nie wiem. O matko jedyna. Dopiero, a nie.
Matko jedyna, matko jedyna.
Dobra, dobra, dobra.
Nie no, idziesz do domu.
Pomyślałem, o to chodzi, że myślałem, że Mikiego nie słyszycie.
Ej. Prawie mi wypadł ten z koła, prawie mi wypadł ten najrzadszy pet.
Aha.
Nie, centymetr, centymetr.
To oni specjalnie tak robią. Żeby ci normalnie, jakby to było zwykłe losowanie, by ci to wypadło. Ale specjalnie to robią tak.
Nie, ale tak szczerze. Ja na przykład na tej rowerze, na tej grze rowerowej takiej obbi, to tam dropła taki rower, no, najrzadszy z koła.
No debil. Aha. Ja mam 100 z 500 i popatrzcie, ja chyba będę miał wtedy Rebirtha. Patrzcie, będę miał więcej tego. Ja nie wiem, co to jest nawet. Tak szczerze. No ale dobra, się przekonamy.
Dobra, albo w sumie nie będę robił rebirfa. Nie wiadomo, czy to się opłaca, czy coś nie. Dobra, mam koło fortuny. Uwaga. Losujemy. I co teraz wypadnie? 50 zwycięstw. Jest spoko. Jak na to, że to jest 25 tych. 9 robuxów i będę miał takie coś. Zwierzak tung, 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 tung. Czekaj, to był zwierzak? Czekaj. Tung, tung, sahur. Okej. No 9 robuxów nie jest dużo, mógłbym to kupić, bo mam 60 by mi było, ale nie chcę na taką gierkę jakby wydawać robuxy, nie? Dobra. Co prawda jest zdobyte za darmo, no ale no. Dobra, myślę, że wystarczy, teraz sobie spróbuję jeszcze raz to zrobić. O właśnie, się rozpoczęło w sumie. Więc dobra, tutaj mam rakietę, więc od razu sobie wezmę. Okej, let's go, let's go. Na razie spoko. Ja myślę, że jak dojdziemy do dwóch koła... Czekaj, myszkę zgubiłem. O, dobra. Jak dojdziemy do dwóch koła, to będzie spoko. No nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Nawet w trójce nie jestem. Okej. Dobra, dobra, dobra. A oczywiście widzowie, jeżeli wam się filmik spodobał, możecie kliknąć łapkę w górę oraz zasubskrybować ten kanał, bo teraz, jak wiecie, jest raz w tygodniu film na tym kanale. To jest dobre, bo kiedyś był raz na ruski rok, dosłownie, nie? Filmik. A teraz jest co tydzień, nie? A to już właśnie już jest drugi tydzień, więc drugi odcinek. Zawsze pamiętajcie, zawsze piątek 15 na tym kanale, a na głównym kanale Kacper Game w niedzielę o 10 oraz w środę o 15. Dobra. Nie wiem dlaczego o 15, bo o 15 już jest spoko godzina, nie? A w niedzielę jest o 10, bo jest weekend, nie? Dobra. Aha. Ej, tak szczerze widzę, myślałem, że to łatwo będzie wbić tu, nie wiem, 500, 100, a ja tyleż płynę, a dopiero będę miał dychę, nie? Kurde, jeszcze tu sobie ominąłem. No dobra, wyjdę sobie po prostu z tego. Ja nie wiem, jak zmienić, żeby nie miał tego tung, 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 sahura. To da się chyba tylko za... Nie, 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 nie. 500 winków mam bonekę. 5000 winków mam kakto hipopotam jakiś. A ile mam? 170 winków. Za 500 to nie wiem, czy czasem nie lepiej opłaca rebirth. W sumie nie wiem. Nieważne, nie? Potrzebne to, dobra, czyli na tym już mogę sobie siedzieć. Dobra. Widzowie, ja sobie chyba chwilę teraz tutaj po prostu na tym poćwiczę jakby. No i widzimy się tak za, nie wiem, 2 minuty. Widzowie, jestem z powrotem. Dobra, teraz lecimy.
I tak, kiedy nie było mnie, to tak. Obrót 1. Klejnota. 5 klejnotów za 9%, więc spoko. Co to jest? 0, ile kosztuje? 3 otwarcia 80 robuxów, nie? To dużo, nie? Dobra. Teraz lecimy sobie jeszcze sobie popływać. No nie wiem, dlaczego brainotami nie możemy czymś innym. <laughs> Ale nie było z innym chyba, nie widziałem. Ale dobra, dobra i to, dobra i to. Odbierz 50, sobie odbiorę, kurde. Dobra, co jest ogólnie na końcu, jeżeli tutaj skończymy? To jest 30 koła, jak to skończymy, to nie wiem, co jest. Dobra, już widzę tą rakietę. Oh shit. Ten, co jest na pierwszym, na drugim, na trzecim. Dobra, kolejna rakieta. Uwaga. Dobra.
Ej, za chwilę jakiś event Bombardiro Krokodilo będzie.
Co? Kiedy?
Za chwilę, nie wiem, za chwilę.
Skąd wiesz?
No tak pisało. Za chyba 20 sekund.
Aha. Dobra, czekaj, czekaj, rakieta. Dobra, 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 będzie. Jeszcze jest tu jedna.
Rakieta!
Jeszcze jest tu jedna. To nie jest rakieta chyba. Co to jest? Nie no, rakieta. Rakieta. Dobra, czekajcie, chyba pora wygooglować, co to rakieta, nie?
O! Jest! God Limited Event.
Dobra.
God Limited Event #1.
Okej. Dobra. Tutaj lecimy sobie tu. Dobra.
Uprzedziłem cię!
Tu. No i sobie pewnie wyjdę już, nie? Dobra, idę sobie na tą bieżnię. Idziesz, nie, bo szukam, o co chodzi, na przykład z tym.
Kacpi, tutaj coś jest, tutaj coś jest.
Mam tu marchewkę za 5, ile mam?
Open one.
Ile mam tego? 12, 12, ja sobie frytki. 100% trybów, plus 30% przyspieszenia. To się opłaca. Dobra, biorę, kupuję to. Czy bym mógł zrobić już rebirtha? No nie, nie mogę, ale się mega nie opłaca jakby, nie. To mi samo robi, nie? Auto rebirth. Ale to nie, dobra, nieważne. Dobra. Mam tu świat drugi. Aha, i popatrzcie, jakbyśmy chcieli iść do świata drugiego, to musimy mieć odrodzenia 10 i moc 11 bilionów. A kiedy ja muszę zrobić odrodzenie? 500 zwycięstw będę musiał mieć. Kurde, lipa trochę. Moc mam jakoś na 15 minut, trzeba zrobić rebirtha, bo ja chcę iść jeszcze na tym odcinku, bo nie będę robił drugiego raczej z tej gierki. Jeszcze na tym odcinku będę chciał po prostu zrobić rebirtha jednego przynajmniej i wejść do świata drugiego, nie?
Ale to jest bardzo ciężkie w sumie, bo czasochłonne, to i tak nam się nie uda. To jest czasochłonne, bo zanim zrobisz 10 rebirthów, jeszcze po tych 10 rebirthach uzbierasz moc 11 bilionów, chyba że to lub to, że możesz sobie jakby albo za 11 bilionów, albo jak zrobisz 10 rebirthów, nie? To nie wiem, o co finalnie chodzi. Tutaj mam coś darmowe. Hoduj za darmo, nie mam ani jednego. Zostań w grze przez... W grę przez 18 minut. Jestem przez 13. Więc dobra. Okej. Nie jest źle, nie jest źle. Dobra, tu jest jakaś wyprzedaż. Zobaczę sobie, co tutaj jest. No tu są same za Robuxy jakieś rzeczy, nie? Ale to po prostu się nie opłaca zbyt mocno. No dobra. Dobra, mam 15 koła. Ile potrzebuję? 400 koła. Potrzebne 35 koła. Potrzebne 40 mocy. Gdzie jest moc? Która to moc? To chyba moc to, co nam się zbiera, ta plus 48, nie? Czekajcie. Nie no, 40. No to nie, potrzebne 4 miliony. Dobra, dobra, dobra. 4 miliony. To tam są większe. Teraz będzie najsłabsza to ta, znaczy jak będziemy mieć 35 koła, dobra. Sobie uzbieram na razie do 20. No i pójdziemy sobie oczywiście na ściganie się, nie? Dobra, widzę. Myślę, że taka gierka wam się podoba, więc nagrywamy. Dobra, nie, to jakieś inne pety. Myślałem, że to są moje takie dobre. Dobra, mamy te 20 koła mamy. Dobra. Więc idę teraz na wyścig. Lecimy. Dobra.
Zastanawiam się czasami, skąd się wzięła nazwa widzowie.
Widzowie, nie wiem.
Oczywiście zostawcie u Kacpra suba.
Co?
To jest bardzo ważne. Dobijałem mu 1000 subów w końcu.
No. Ale nie na tym kanale, kurde.
A, no to nie na tym, ale na głównym.
Na tym możemy wbijać 20.
Na tym, ale...
20 subów możemy wbić na tym kanale do końca roku. Do końca roku myślę, że mi się uda. Na przykład pod ostatnim odcinkiem mi się mega spodobał. Ma 6 wyświetleń chyba. Czy 7. Jak na ten kanał to mega jest dużo. No i dostałem jedną subskrypcję za to, ale to patrzyłem, kiedy to było? Wczoraj, przedwczoraj. Przedwczoraj na to patrzyłem, nie wiadomo jak jest dzisiaj. Więc no. O kurde, mam nowego jakiegoś peta.
Ja ci powiem. Mogę ci powiedzieć.
Dobra. Załóż. Mam nowego peta, nie? Mega.
Masz dokładnie 13 subskrypcji.
No to tyle samo jak sprawdzałem.
A na tym masz dalsze 6 wyświetleń.
Dobra, dobra. To nie jest źle, nie jest źle. 22 koła to sobie już pozbieramy na tą nową bieżnię, no i co?
Kupuj, mam Boneka Ambalabu.
No i co? Masz bonekę? Czekaj, ile kosztuje boneka? 500 winów.
500.
Kurde.
To ja mi się mega opłaca, ja dostawałem 100, a teraz dostaję 200.
Dobra. No to jako zbieram, to to zrobię, nie?
Ej, bo możesz chyba
Co?
odebrać sobie peta za free.
No tak, ja już sobie odebrałem tego.
A i w ogóle tutaj, chodź do mnie, chodź do mnie, skaczę.
Takiego czarnego. Gdzie ty jesteś?
Chodź tu i chodź tutaj, chodź tu. Se zobacz.
I tu? Mam jeden. Open, dobra. Uwaga. 100 winów dostałem. 100 winów dostałem. Ile jest? 4, a to 50% nie jest na to. Ja bym dostał taką rybkę. Albo dostałbym to bombardino.
Ja dostałam szczęście.
Ile jeszcze? 30%. A co tu jest? Nie wiem, o co chodzi z tym. Wyjdźmy. No i...
Boneka Ambalabu.
O, czekajcie, ja mam już nową bieżnię chyba. Tak, mam. Kolejną potrzebuję 400 koła. Ej, to teraz jest mega dużo, chyba że ona nam daje mega szybko i to wbijemy chwilkę, nie? Dobra. Co tutaj mamy? Mamy jakieś rzeczy. Nie mam w ogóle reliki. Nie mam w ogóle relików. Dobra. Co tu jeszcze możemy? Tutaj można zrobić rebirth, ale to nie będę robił.
O kurde, ale
Kupię sobie za to bonekę.
chłopie kombo rakiet. Cały czas wbijam rakietę. Znowu to samo. Cały czas rakietę wchodziłem.
Okej. Okej.
Około darmowe.
Czekaj, powiedz coś jeszcze raz.
Halo? Czekaj, przybliżę może mikrofon.
Dobra. Dobra, już nie przybliżaj, dobrze było.
Halo, teraz? Dobra. Sorry. Siema.
Ej, tutaj jest najwyższa moc. Ile najwyższą moc ma Grace Tar 978 tryliona. Nie. Ale jeszcze ma ktoś. Ja mam 5 koła, ale 32 biliony. Nie, czekaj, czekaj. Wejść. Potrzebuję mieć 31 bilionów. No to pewnie oni grali całymi dniami, nie? W tą gierkę i to tak porządne 5 dni. Na noce zostawiali. 50 zwycięstw. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Zbieramy na Bonekę oczywiście.
Albo sobie jeszcze kupię jedno jajo, nie? Czekajcie, jaką mam moc? Która miała którą Miki? Czekaj, ja mam 109 koła. Ty to tu na czy spoko to robi, nie?
Przecież ci pokazuję po prawej. Tam taka energia zbioru.
O! Mam pomarańczowego kota, mam pomarańczowego kota. Mam. Mogę założyć? Nie mogę. To wywalmy, zdejmij. I załóż. Dobra.
A!
A pomarańczowy kot jest za ile? Za 28%, więc jest spoko.
Ej, Kacpi, tam koło tego Tung Tung Sahura masz takie darmowe. Kliknij sobie to. Masz jajko darmowe.
Tung tung. Sklep zawodów?
Nie, darmowe.
Nie ma tu nic darmowego.
Jajko takie. Takie jajko.
Jakie jajko koło tung tung.
Z napisem darmowe. Po lewej, po lewej, po lewej, sorki.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Po lewej. Po lewej stronie.
Gdzie to jest?
Ale na ekranie!
Na ekranie po lewej. Ha. Gdzie jest to?
Masz tam jajko sobie odebrać.
Darmowe. Mam jedno, no. Uwaga, opening. Epicki. Ej, dobra, ile on daje? Ile on daje? Jest za 9%, ej. Dobra, zdejmijmy sobie tego słabego kota i załóżmy sobie to. Jest teraz mega, nie?
Ja tylko... Ty masz za ile?
Za... Czekaj. To daje 9%. I epicki jest.
O, zazdroszczę ci, ja mam za 4,4.
Do przodu. O, było 2000 metrów. Kupię to.
Dobra, rakieta.
Uwaga. O kurde, o kurde, o kurde. Ale nie, to się nie opłacało, to się nie opłaca w tym sklepie. Jednego po prostu pucharka straciłem, a nic to w sumie nie dało za dużo. Dobra. 19 kosztuje Robuxów 100, ale nie opłaca się. Też. Się nic za Robuxy nie opłaca w sumie. W takiej gierce. Chyba że masz parę tysięcy tych Robuxów, no to wtedy tak. Nie. <laughs> Jak Filip. Ej, Filip ogólnie w każdej gierce kupuje coś za Robuxy.
No, akurat to prawda. Dostał od rodziców i się chwali.
No. I w każdej... I graliśmy w jakąś gierkę z brainotami. Co to było, co mówiłeś, że masz jakiegoś tam dobrego tego? To z brainotami, co okradliśmy.
Styla Brainrot. No, Styla Brainrot.
Nie, nie, nie Steal a Brainrot. To było, co kradliśmy brainoty w tym...
A!
I były takie te...
Uśpij Brainrota. Uśpij Brainrota.
No coś w takim stylu. No tak, uśpij brainota. I on tam dobrze nie wszedł do tej gierki, już mówi, kupuję pakiet startowy. <laughs> Kupuję pakiet startowy. Nie.
To prawda, prawda.
Ja pierdzielę, ciężko dostać te rakiety, ciężko.
Co jest? Jak ja daleko jestem?
Dobra, jedna, druga. Ej, 100 bez kitu.
Ja.
Dobra.
Dostałem 500.
Dobra, dobra. Lecimy. No ja też się zagadałem i nagle patrzę, a ja tu jestem już pod 500, nie? Ej! Nie wiem, czy słyszycie, to raczej nie. Już takiego mikrofonu tu nie mam. Ale normalnie tak u mnie nawala deszcz, nie? Dobra, dobra, dobra.
Faktycznie.
111 koło.
Ja się teraz... Ej, ja za chwilę będę miał jajko za 5000.
Gdzie to jest rebirth? Mogę zrobić rebirtha, ale chyba już mi się nie opłaca.
Teraz ci się nie opłaca, nie opłaca się teraz.
No. Kupię sobie rzecz taką jak Buneka Ambala Bu. Buneka Ambala Bu. I mam 905 tych winków. Mogę za to kupować to? Nie, tylko to mogę tylko za 10. Za klejnoty, czyli 40 klejnotów i mogę sobie kupić łódko. Dobra, a ja mam frytki, nie?
Jest! Prawie będę miał 5000.
Ja jestem za Robuxy.
Będę mógł sobie kupić jajko za 5 koła.
Ile to kosztuje? Och, ja pierdziel, 59 Robuxów, trzeba coś pominąć.
Mam 5000, mam 5000.
Dobra. Ej, ale to tak etapowo. No, zaczęło nawalać, nawalać, nawalać przez minutę i już przeszło. Dobra. Co tutaj mamy? Tutaj też mamy otrzymane.
Ile on daje?
Co się drzesz?
Chłopie, on daje 12 razy kropka 8.
12.8. A ja mam... Ej, no bez kitu trochę daje, nie?
On daje więcej niż ten Tung Tung Sahur za ten 0 buksy.
Aha. Dobra. Ej, czekajcie, ile ja mam? 250, no kurde, musimy trochę pozbierać jeszcze na kolejną bieżnię. No, ale dobra, czekajcie, co tutaj jest najlepsze winki? Ile ma najwięcej winków?
Jakich winków?
Dobra. No winki, te pucharki. Winki.
A, to ci.
Ktoś ma. Ktoś ma. Ty, bilion. Ktoś ma bilion dwieście ileś tam, nie? Tego. Grubo, grubo, nie? A najwięcej osoba ma... Ej, Miki był chwilę na trzecim miejscu. Widzieliście to? Najwięcej ktoś ma...
Ja nie.
I 1 trylion tych pucharków, nie?
Ej, chłopie, ja to zarobiłem po 1000.
No chłopie, było od 1 do 3 na początku, nie? To teraz znów się układa. I ty byłeś na trzecim miejscu przez sekundę, nie? Dobrze, że już nie wszedł i już zniknęło to. Dobra, czekajcie, ile to mam?
Ej, tobie też 1000.
Ja pierdzielę, ja już wbiję 400 koła, już wbiję 400 za chwilę. Jo, nie, i dobra, jak wbiję 400, idę tam sobie pobiegać, nie, popływać. I sobie po prostu tu, albo teraz już pójdę o to, co to jest, kurde, tylko nie mogę z tego zejść. Jak to się stąd schodziło? Ty nie, zlagowało mi się, nie. Coś mi się zlagowało.
Spacją. Spacją.
Spacją, klikam spację i nic. Da się jakimś wyjściem albo coś, jest to jakieś coś. Czekajcie.
Faktycznie nawalę deszczem. Ściągnąłem sobie na chwilę słuchawki.
Odbierz. Znów mam tego arknicznego klina, który ma 9 jakby tego, nie?
Naprawdę.
Więc zdejmuję naszego rudego kota i zakładam to. Nie chcę. Dobra. Dobra.
To możesz iść na następną bieżnię.
No mogę, tylko nie mogę stąd zejść, kurde. A nie da się zresetować.
A spróbuj automatyczne wyjście kliknąć i od razu usuń.
Czekajcie. Ej, dobra. No, udało się właśnie.
Działa?
To miałem, no tak, działa. Właśnie to miałem na myśli. Miałem to właśnie tak robić, dobra. Idziemy od razu po rakietę. No i sobie teraz zrobimy jeden wyścig, nie? I o, mam trzecie miejsce już. Dobra. Zrobię ten wyścig, nabiję sobie trochę pucharków. I będzie spoko, nie? Let's go. Dobra. Wyszło, no i przetestujemy nową bieżnię, czy ona dużo daje. Następną potrzebujemy milion, więc też jest to trochę, jak mamy pół miliona, czyli 500 koła, nie? Dobra. Hej, to nawet spoko daje dużo, nie? Jak na tylko 400 koła, nie?
Ja idę na bieżnię.
Dobra. Ile kosztuje kolejny brainrot? Kosztuje 5 koła. Uuu, to trochę dużo. Dobra, mam jeden obrót.
Ale najsłabszy daje 12,8.
Aha. No, dostałem szczęście.
Słabszy.
Słabszy. Dobra. Okej. Teraz w sumie mamy już, no wiecie, nową bieżnię. Ile mamy? 600 koła. 600 koła to idealny moment, żeby iść się pościgać. Tak. Kto powiedział, że to nie jest odpowiedni moment na ściganie się?
Nie. Dobra, napływanie. Kurde, chciałem się przechylić, żeby złapać rakietę i pominąłem ją. Jakby. Nie wziąłem. Dobra, idziemy tutaj, i idziemy jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj. I jeszcze tutaj.
Ale ja zasuwam, ale ja zasuwam.
Dobra. Rakiety. Co jest?
Ale ja zasuwam.
Wyprzedziłem jakiegoś typka. Oki, biorę jedną. Ja nie wziąłem tej, nie. Kurde, nie daję rady brać je. Okej, jedną. Tu, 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 kurde, już źle, już źle. Tu. No, jedna jest po tej stronie, druga jest po tamtej. No. Kurde. Spoko. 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 A już nie spoko. Dobra. Dobra, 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 dobra. Widzowie, jest tak. Skończył się wyścig, więc no, oczywiście, że się zacznie kolejny. No ale ja sobie jeszcze tutaj na tej bieżni posiedzę. Nie. Też możecie wbić na mój główny kanał Kacper Game. Na pewno jest... Raczej jest link w opisie, no tak 90% go ustawię, więc spoko. Dzisiaj jest, uwaga, kiedy to nagrywam, jest wtorek. Jest wtorek, widzicie? Widzicie jaki zapas, nie? I wy to widzicie w piątek. Czyli 3 dni później jakby, nie? Dobra. Robimy. O kurde, wyszedłem. Dobra. Ogólnie mam i to, a ten szkarłaty blok to nawet nie wiedziałem, że to legenda jest, nie? On daje 6-3, a jest najłatwiej do zdobycia, nie? Trzeba poczekać po prostu w gierce. Czekajcie, bo ja mam te włączone, kurde. Ja mam włączone, przechwycone, nie? Dobra. Nie wiem, jak on zrobić tutaj miniaturkę do tego filmiku. Nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Pomyślę, zobaczę, zobaczę jakieś inne po prostu. Nie wiem. No dobra. Jak już będzie, pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę. I mi się wydaje, że po prostu będziemy już powoli kończyć. Więc dobra, nie udało nam się zdobyć milionu. Chociaż mam 800 koła. Idę jeszcze zrobić ostatni wyścig. I kończymy odcinek. A więc no, więc dobra. I teraz te rakiety nie dolatuje do następnej rakiety, nie? Kiedyś było, że tak. I na przykład jeszcze bym... O, i tutaj już by była rakieta, nie? A teraz tak już nie jest. Za to można wziąć wszystkie przez to. O nie, nie pominąłem, pominąłem, ale to przez milimetry, milimetry. Dobra.
A więc dobra, myślę, że wam się taki po prostu film podobał. Jeżeli nie, no to kliknijcie sobie w inny odcinek. Trzymajcie się. No i pa.